Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku Minecraft Survival 1.19.4. Teraz walczę kontra smokowie, zniszczyłem wszystkie kryształy. Zobaczmy, czy pracuję. Nie, nie pracuję. Ale już się uleczyliśmy, więc możemy. W ostatnim odcinku widzieliście, że ja prawie... O, co ty strzelasz? Widzieliście, że prawie dotarłem do Strongholdu i wreszcie dotarłem. A więc teraz tylko musimy pokonać smoka. Wszystkie kryształy są pokonane. Nie widzicie jakby się, że się leczy. Więc teraz musimy tutaj ustać i zobaczyć, gdzie on ląduje. Enderman, proszę cię. Oj, Enderman, stoi to bardzo mocno. Au, ałaja, smoczku mały. Okej, może nie jest taki mały, ale jest łatwiutki. I to bardzo już ma pół HP, pół ouch. Mo kurde. Czemu ja nie mam wiadra wody? Czemu ja nie mam wiadra wody? Się teraz podleczyć. Dobrze, że dużo jedzenia zabrałem. No. No troszeczkę dużo. Znaczy stak. No czekajcie. No prawie stak. Dwa staki prawie. Okej, lecimy. Pracuję? O, pracuję, pracuję w perfekcyjnym czasie. W perfekcyjnym czasie. Tutaj? Gdzie wylądujesz? Pokonamy go! Teraz pokonamy go! Albo jeszcze jeden percz. Czemu ja wołowiną go biję? No nie, jeszcze jeden percz. Kurde. Szybko musimy poczekać na tego smoka i wreszcie pokonamy smoka i mamy taki achievement w tym świecie survival. Nie pracuję. Będą takie particlesy, jak to wokół niego, kiedy będzie pracował. Kurde, strzela? Strzela, dziad. Dziad strzela. Perczuj. Perczuj, debilu. Perczuj, no. Perczuje? Chyba nie. O! Oj, perczuje. Jest. Teraz dopiero zauważyłem te particlesy, ale... Bo nie mam tak daleko, żeby widzieć particlesy. I gdzie ty teraz tu będziesz? No.
Jest! Zabiliśmy smoka! Wreszcie! Mamy pochodnie. Na wszelki. Dobrze, że mamy pochodnie. Wreszcie pokonaliśmy smoka, widzowie! 40, 50, o ja! To jest 60 któryś będziemy mieli. No, 60 chyba 7. No. Teraz musimy wziąć jajko i zrobić pomieszczenie na nie. To wywalimy. I na razie wracamy do bazy. Widzowie, pokonaliśmy smoka. To jest kozacki achievement. Achievement jak nie wiem. Co jest? Okej, bo nie zadziałało nam. Widzowie, jesteśmy w świecie. Musimy w jednego barelca włożyć tak. To jajeczko. Jajeczko smoczka. Mamy je. Oj, zacina. Ale to nic. I zdobyliśmy jajko smoka. Resztę rzeczy tutaj tak odłożymy do innego barelca. Tutaj chyba może do tego. Strzała to wezmę jedną, jakbym potrzebował coś do bicia. No, żeby coś bić. Żeby bić jak to jakiegoś potwora. Jedzonko wezmę. I tarczę. I wiaderko. I lecimy niszczyć plony. <laughs> Niszczyć, no tak słowem tak nie niszczyć, tylko po prostu zbierać. Ale i mamy całe takie pole zebrane. Tutaj też zrobiłem off camera takie coś, żeby było wszystko na... Żeby było no. Nie było jak to. Takie suche. Tutaj te dwa ostatnie rządki. Ciekawe ile. Na każdym piętrze to zrobiłem. Akurat i tromniam. Ciach. Tutaj, tutaj. Tak, lecimy. Ostatni tutaj rządek na tej części. Stak dostaliśmy. Jeju. Stak pszenicy, nice. I prawie dwa staki jak to nasion. No, no tak, no. Perfekcyjnie dwa staki, ale...
Może już zbierzemy wszystko tako i wtedy zasiejemy na tej części, nie na całej farmie. Nie wiem, co będziemy tu teraz robić na tym świecie. A, musimy pokonać Withera. To dopiero na następnej części. Jak dobrze obliczam, to będzie chyba 13. część, kiedy będziemy bili Withera. Czyli bardzo dobrze. I hopla, jeszcze tu. I mamy dwa staki pszenicy. Z jednego takiego czegoś to będziemy mieli 6 staków pszenicy. Rozumiecie to, widzowie? 6 staków. No to o, zjemy trochę. <laughs> No, bo mamy mało. Bum. Na pewno w Netherze będziemy musieli. W następnym odcinku będziemy chyba zabijemy Withera, a po następnym odcinku chyba będziemy zbierać kwarc i ulepszyć nasz domek. Bo tak drewniany nie wygląda za fajnie. W ogóle może trochę odmieszczę od tej farmy ten domek nasz. Kilka bloków. I tutaj tak, o, i mamy już 3 staki. Prrr. No i zbieramy. Zbieranko. Prrr. I możemy teraz tak robić, że o, możemy całe pole niszczyć, nie? Bo wtedy, kiedy tak byśmy zrobili, to by zaschło dirt, na dirta te pole nie nawodnione. Więc to tylko zbierzemy i nie wiem, co teraz porobimy, widzowie. Może zajmiemy się zbieraniem bloków jakichś do tego pomieszczenia z tym, dla jajka smoka, który jest teraz w barierze. No nie, myszka mi się rozładowało. No co jest, no? Nie, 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 nie. I zniszczył nam blok, świetnie. No nie. Musimy poczekać, widzowie, chwilę. Przepraszam bardzo, ale mam tylko specjalną myszkę.
Jakoś może mi się uda, idziemy po motykę, żeby naprawić ten jeden blok dirtu. No co jest? To nam się obraca. Ekran. I to bardzo. Nie rozumiecie, jak trudno, bo ja zawsze gram na myszce. Czekaj, tu zostanie tym. No co jest no? To którym się otwiera? Okej, i dirt. Motyka. Dalej będę grał jakoś, ale bardzo trudno, więc jest tak grać jak wiecie widzowie, że to jest tak trudno. Uhu. Dalej jakoś możemy zbierać. Nie wiem, jak mi dobrze, że tak idzie zbieranie plonów. No. Halo. No co jest? No co jest, no. Ale czy tak, czy sianie tak sprawnie pójdzie? Tego to ja nie wiem. Ale sprawnie! Huch! Prawie byśmy zginęli. Wszystkie już. Nie no. Ale mi dobrze idzie. Bez myszki. No. Jeden chyba blok ominąłem. Jak dobrze mi się wydaje. Co? Zero? What the kill? Teraz na pewno ominąłem. No. No. Ominąłem. Dwa. Trzy. No. Sieja nie niszczysz. No. Denerwuje mnie trochę, bo się trudno gra. Nie. Widać.
A widzowie możecie napisać w komentarzu, jaki może survival możemy zrobić kolejny. Jaki challenge na survivalu. Co jest no? Nie no, jakie kupię. Zasiejemy. Obracaj tym ekranem. Nasionko. No, obracaj tym ekranem, a nie idziesz do tyłu. I teraz mamy 1, 2, 3, 4, 5. Co? 5? To moje kalkulacje nie były dobre, jak widać. Minąłem tu. No nie no. Siej, siej. No, nie niszcz, siej. Wracaj. I siej. Zasialiśmy kolejne. Nie. Jak będziecie chcieli, widzowie, to możemy nawet zagrać Minecrafta z modyfikacjami. Tylko napiszcie, jakie modyfikacje. To zainstaluję sobie. I wtedy będziemy grali sobie na modyfikacjach. No nie, no jedno nasiona nam zabrakło, really? Okej, chyba żadnego nie umiem. No, na środku. Shut up! Nie. Jakie kupię? No siej. No i teraz rozbiegojć. No to będziemy musieli. A nie mogę. Chyba burza jest, albo noc. Zjemy sobie. Śpimy! I teraz nie wiem, co będziemy robić. Może potki, o. No i na razie chyba to będzie taki krótki odcinek. Chciałam tylko pokazać wam, jak będę pokonywał smoka, bo nie chcę off kamera. Widzowie, nara! Widzimy się w następnej części Minecraft Survival 1.19.4.